Tak nie zbiję się. Nie! Lecimy! Oh yeah! Lecimy! Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam was w grze! I am a fish! Czyli jestem rybą i będziemy rybą. Na tym ta gra polega. Wiele razy byliśmy już rybą, bo byliśmy rybą w Feed and Grow Fish, byliśmy rybą w Maneater i może nie o tyle byliśmy rybą, ale łowiliśmy ryby w Cat Goes Fishing i ogółem wiele razy byliśmy rybami, tak? Tym razem też jesteśmy rybą, też jesteśmy, dlatego zacznijmy i zobaczmy, co będziemy robić jako ryba w tej grze. Tak, rozpocznijmy nową przygodę. Nie, ja gram na klawiaturze. Complete game to unlocked. Iron fish, fish mode. <laughs> Co? Dobra, normal fish. Na razie normal fish. Okej, jesteśmy w sklepie. Czy to jest jak z tej gry Nemo trochę tak będzie? Bob. Jak to ciebie, Bob? Bob. Dobra, co oni tu robią? Zakładam, że ktoś kupi rybę. A nie, to chleb jest. Ja to, o kurde, co jest z chleb nie tak? Ej, czy ten chleb się rusza? Nie, zaraz, co się dzieje? Ale czemu się rusza ten chleb? <laughs> Nie bierz to, kup to, bierz! <laughs> Dobra, dzięki, nara, gościu. <laughs> O. Co? Ty no, ale co się tu dzieje?
Bloody hell. Can't eat that now.
Don't let that go to waste. I bet they'd love some fresh.
A, czy ona kłamie, będzie chciała i tak zjeść ten chleb? Wydaje mi się, że ona będzie chciała zjeść ten chleb. Bo ona powiedziała, że ona to tam da jakimś zwierzętom, bo spadło na ziemię, to już się tego nie zje przecież, no bo się nie zje. Pet shop, wow. Czy to będzie jakiś zmutowany chleb, który po prostu mutuje i jakaś ryba to zje i będzie kozakiem? Ja pitole, jakie dziwne ryby. <laughs> Treat for you, tak, to jest jakiś zmutowany chleb chyba. Jo pitole. I oni jedzą ten chleb cały czas. Ale typka tyle chleba im dała, co jest? Jo pitole, co tu się dzieje? Am niam niam! Pyszny chlebek! No. Świetny jest. Ciekawe, co tam dodali.
Better enjoy it.
No to nie kawałki, no dobra, więcej nie będzie zmutowanego tego. A jesteśmy rybą! Dzień dobry, jestem rybą. Dobra, poruszać się musimy za pomocą WSAD i... Co to było? A to jest bread! Ja pitole, to się dziwnie, dziwnie pływa, dobra, ja mogę po prostu pływać, nie mogę płynąć na dół. Tak, na dół płynąć nie mogę. Czyli mogę po prostu WSAD i kamer... A, tak się płynie na dół, dobra. Czyli prawy przycisk myszy w dół, lewy do góry. O kurde, ale dziwnie trochę. Dziwne trochę sterowanie, ale dobra, nie będzie. No się przyzwyczaić bardzo mocno, bo <laughs> to sterowanie niezbyt mi się podoba, szczerze. Dobra, i bardzo mały zasięg jest jedzenia tego chleba, ale spoko, zjedzmy go całego. Tylko oni głupi jacyś, oni mogą znaleźć tylko chleba, ja znalazłem, no dobra, wszystko dla mnie, niech będzie. I co ty zrobisz z rybą teraz? Czy teraz zmutuje się jakoś dziwnie? Będziesz ogromna. Okej, następna cutscenka, spoko. No, oglądamy super filmik. Co wy rybki zrobicie, co? <laughs> Tańczę wokół chleba. Ty zawalił chleba całego gnój jeden, co jest? Podziel się! Jo pitole, co jest z nim? Napompował się. Ło! O, żeś wyskoczył, gościu. Dobra. Co zrobicie, kumple?
Co jest? To rozgwiazda świeciła, czy to co się dzieje? Nie, to jest słońce chyba. O co wam chodzi? No, dogadajcie się, zróbcie coś dziwnego. Nie, co się tu dzieje? Nie rozumiem. To jest Nemo. <laughs> To jest chyba Nemo. Nie, serio, mi się tak z Nemo kojarzy strasznie to. Jeszcze oni tak zachowują się trochę jak z Nemo. Jeszcze pamiętam to. <gasps> O ty gnoju! Przyjaciela im zarąbali! Ej! O ja pitole, uciekajcie, uciekajcie, uciekaj! Chowaj się, chowaj się, chowaj się, nie widać, nie widać, jesteś schowany. Nie, co gdzie ty biegniesz? Nie biegaj! Znaczy, nie, nie płyń, nie biegaj, nie, nie płyń. Nie, czemu ukradła od trzech przyjaciół mu? Co tu się stało w ogóle? Ej, no ukradli ją przyjaciół, patrzcie, smutny teraz sam został. Nie no, co za chamstwo w ogóle. <laughs> Level 1, okej, dobra. Ło! The Ocean Beacons. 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 Hold space. Playing hide and seek. Hang out to dry. Why not? Why did the goldfish cross the road? A fish telegram. Okej, czy mamy osiągnięcie jakieś, które musimy zdobyć? A nie, to bread found jakiś. W sumie nie wiem, co to jest. No, jakiś challenge pewnie. To są respawn, gwiazdki, tak. No dobra, no spróbuję zrobić tą mapę. To będzie tak, że będziemy po prostu jakieś robić mapy i będziemy mogli robić coraz lepiej się da. No dobra, zobaczmy, o co będzie chodziło w tym. Chyba se rybka śpi. No, obudziła się. No. Nie no. To jest jak z Nemo, no to jest Nemo, no to jest po prostu kopia Nemo, no to nie ma opcji, że coś innego, tylko wiadomo, troszkę inaczej. Fabularnie powiedzmy, ale podobnie w miarę. O, ale to jest klimatycznie fajnie. <laughs> To chyba jedzonko. O nie. O nie. Ale to jest smutne, ja pitole, no. Zawyli mu przyjaciół, dobra, wywalaj stąd, szukamy. Naprawdę to takie. Nie, to nie może, że to jest takie łatwe, że on tak lekko dotknął i już leci. Nie wierzę, że to jest tak łatwe. Serio? Kto na tyle mądry zrobiłby takie pomieszczenie dla ryby? No nie, no nie, to niemożliwe, że to takie lekkie jest. Lecisz, ale... A czy ja tego nie zbiję, jak ja spadnę? Ja zbiję to. A, ja nie mogę tego zbić. O kurde, dobra, to się nie toczy łatwo. Ja pitole, to nie będzie takie proste. O nie, bo to szybko leci bardzo. Dobra, ja nie mogę tego zbić. Jak spadnę, zakładam, że będzie bardzo źle. Rzucamy wszystko, gnoju. Jak mam do góry, do góry, do góry? A, zebrałem chyba. Kurde, ej, tu ryba była na górze chyba. A da się też skakać tutaj czy coś? Nie, nie mogę skakać. Albo takie umiejętności jeszcze nie mam. No po prostu pójmy. Potem pewnie będzie dało się to wszystko odblokować. Ojoj. Nie wiem, co się stanie, jak spadnę. Ty, czemu to się porusza? What? O nie! Jo pitole! O nie! Dobra. Jest git. Cześć, rybka. <laughs> Ej, co mam tu zrobić w ogóle? To jest masa jedzenia dla ryb. To jest masa jedzenia ryb. Czy to jest sklep dla ryb po prostu? To jest chyba sklep ryb, no ale patrzcie jak ładny. Wow, ale to jest ładnie. Ale słoneczko pięknie wpada, kurde, ale mają tu ładny dzień, naprawdę. A my takich dni już za bardzo nie będziemy mieć teraz, bo zima wchodzi, nie? Więc takich dni za bardzo nie będziesz. Nie wiem, jak ty zjadłeś ten chleb szczerze, skoro ty nie możesz wyjść z tego kółka. Tak samo nie rozumiem, jak to kółko wytrzymuje takie walnięcia i w ogóle, ale no, może jest twarde bardzo. Dobra, musimy stąd uciec, zakładam. Dlatego uciekamy stąd. Jo, nie no, nie gadaj, że ja będę mógł po całym mieście po prostu sobie biegać, nie wierzę w to. The Adventure Begins.
Ja pitole będę po mieście całym biegał sobie po prostu, ale powolna giera to jest. Ej, gdzie ja jestem? A tutaj. Ja się cały czas toczę, dobra. Tu są schody, tak? Ja pitole, jakie dziwne schody. Jak coś tymi schodami schodzi, skoro to są doniczki? Może z tej strony są schody jeszcze? Bo z tej strony widzę, jakby coś takiego było dziwnego. Chyba mogę tu spaść, nie? Ta, mogę, dobra. Pyk! Lecimy! Ja pitole! No ale się kręcę! Dobra, to jest o to. To jest jakieś dziwne żółte coś. Co to robi, jak to zdobędę? Nie wiem, znikło po prostu, no dobra. Skakać nie mogę, ale mogę się toczyć. To jest najważniejsze. O, tak, to jest sklep rybny chyba jakiś. Ale fajne miejsce jest, dobra. Lecimy po dachach. Ninja! Ninja! Nigdzie nie pójdziesz! Ja już uciekłem! Ja już uciekłem stamtąd. Gnoj jedna. Nie okuwania ryb więcej. Dobra, co jest jak to walnę? A po prostu to popchnę, dobra.
That means nobody around.
To chyba checkpointy mi się wydaje. Wydaje się, że checkpointy raczej, dobra. Czyli musimy iść za checkpointami? Nie, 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 nie! Chyba źle poszedłem, dobra. O nie, zbiłem się! Ej, co teraz? Tak, ja zginę chyba. Czy ja nie mogę się jednak rozbić? Nie, rybko, nie, nie giń! Nie! Nie giń, rybko. Dobra, tym tutaj jest git. Tak, to są checkpointy, git. Ej, ale ta ryba jest totalnie hardkorowa. Ona musi tak bardzo uważać, przecież jak to się zbije, to jest koniec. Dobra, ale kurde, ale ciężko! Nie! Dobra, nie! Co? Żyję! A ja miałem tu pójść, dobra, <laughs> nieważne. Idziemy tutaj, mam checkpoint, pyk, dobra. Ale się ciężko steruje tym, naprawdę, to nie jest takie łatwe, jak mi się wydaje. Oto fizyka działa bardzo mocno. Tym mocniej się rozpędzę, tym ciężej to zatrzymać, tym ciężej skręcę. Na przykład teraz w ogóle skręcić nie mogę, nie wiem czemu, dobra. Już skręciłem. Gdzie ja muszę iść? Chyba? Nie no, spadnąć tu nie mogę chyba, tak? Tak, tędy muszę iść, dobra, tędy muszę iść. No, to powoli, bo jak za mocno przyspieszę, to będzie bardzo słabo. Teraz musimy na te linki wejść, teraz na te linki, chyba na te linki, bo nie ma tutaj za bardzo nic innego. Na te linki? Tak, na te linki, tylko gdzie ja teraz pójdę? O kurde, ale dziwnie, że się to zmieści w ogóle. O kurde, o kurde. <clears throat> Oj, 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 oj. Okej, idealnie. <laughs> Siema człowieku! Siema kumplu. <laughs> Co oni mi nie widzą naprawdę? Jak taka ryba się toczy w ogóle dziś na liniach. Tam nic się nie dzieje, dobra. Nie, nie spadnij. No i co ja mam to zrobić? Oni sobie ze mnie robią? A, tędy! Myślę, że na jednej linii będą musiał lecieć, nie? To byłoby bardzo trudno. A to są dwie linie, więc jest git. Dobra, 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 powoli, dobra, jest git. Lecimy! Czy ja mogę szybciej? Co to było? O nie, dobra. Już myślałem, że kliknę shifta to się stanie, ale jest okej. Bo ta ryba w ogóle się kręci, uderza o tą ścianę, tak szybko lecę. Chciałem komplet. <gasps> Ale wy macie morze tutaj! Wow! Ale to ładnie wygląda, wow! Ale morze ładne, piękne, naprawdę. Kurde, kurde, chciałem pójść na takie morze. W ogóle co to jest za kraj oto, no? Jakieś Italii to jest coś takiego? Czyli no, to nie pamiętam na polskie jak to było, ale no. No Italii, tak? Italii to Italii, koniec. A Włochy na przykład, nie no, Włochy, nie, to nie są Włochy. Ale po prostu te domy. Domy mi się trochę tak skojarzyły.
Taka, nie wiem, czy jak Francja powiem, że to będzie... <gasps> Dobra, koniec chyba. No nie, dobrze, <laughs> wylądowałem na kwiatkach. Takie, nie wiem, jak to nazwać. To jest takie klimaty ciepłe bardziej, nie? Taki styl domów jest i w ogóle. Dobra, co ja mam teraz zrobić? Gdzie mogę pójść? Na to mogę skoczyć, ale to... <gasps> Oj, chyba wiem, co zrobić. Ale to może być trochę groźne, dobra, spróbujmy. Prawdopodobnie muszę wejść tutaj, to się nie zbije, nie? Pyk, nie zbije się i tutaj też chyba... Tak, nie zbije się. <gasps> Nie! Ej, gnoju! Ratujcie tą rybę! Ale to jest debil! On zbił i nie zatrzymał się! Ty, o co tu chodzi? Normalnie, że jakbyś zatrzymał raczej, jak widziałby, że coś wielkiego leci, on to zbił, raczej by się zatrzymał i zobaczył, co się stało. Dobra, nie wiem, jak to zrobić, to będzie trudne. Pyk! I teraz szybko... Nie! Ja pitole, to będzie ciężkie. A co jakby mnie przyjechał? No, chcemy to spróbować, chcemy to sprawdzić. O, uwaga, uwaga, uwaga. Okej, nic mi się nie stało. Trzeba znaleźć odpowiednią chwilę, zakładam. Albo bardzo wolno to zrobić. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie, to będzie zła chwila. Odsuń się! No nie, no. Jak ja mam to wyhaczyć niby? No to w ogóle chleb jest. Jeszcze raz. Poczekam sobie chwilę. Dobra, dobra. No i jest samochód. Teraz mogę skakać, teraz mogę skakać. Skacz! Szybko! Pyk! Uciekamy z drogi! Nie! Nie trafisz mnie! Dobrze! <laughs> Easy! Nie, zatrzymaj się! Dobra. <laughs> Spadłem prawie tam. Ja bym wleciał do wody, to chyba byłoby już... No bo źle. A jakbym zbił i wleciał do... <gasps> Jakbym się zbił i wleciał do wody? Ej, to jest już coś. Ty, jak ja mam już stąd pójść? Ja nie pójdę stąd, bo nie da się. Tak, tak, bo on nie może do góry, on nie może do góry. No to <laughs> już nie wrócę chyba, to nie wrócę tam. <laughs> Ej, <laughs> ej, co ludzie powiedzą, jak zobaczą mnie? Coś ludzie powiedzą? Ej, nie mogę tu, a co ja mam zrobić w takim razie? Nie mogę nigdzie pójść w takim razie już. Chyba że, o, przyspieszę może i może przez to przelecę dzięki temu. Zobaczmy. Może da radę, jak przyspieszę. Bo lecę, lecę szybko, uwaga, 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 pyk, pyk! Nie, no nie dam rady, przecież nie mogę z nic zrobić. Dobra, idę do wody, skaczę do wody, bo chyba nie powinien to być w ogóle. GG, pyk. A, to była misja! Ja miałem popłynąć do... Okej, ja miałem po prostu wejść do wody. Dobra, no to continue, dobra. Na razie nie róbmy tych gwiazdek wszystkich, bo to bez różnicy. I co? Jak ja to zbiję? Jak ja się uwolnię? No rybko, co zrobisz? Ojoj, o, skały! Nie! Zostaw tą rybkę, nie, ona chce wolności! Ty gnoj jeden! Ty gnój jeden! Wypuść tą rybę w spokoju, gnój jeden! Nie, ja ci rozwalę chatę, chatę ci rozwalę. Idę ci chatę rozwalić. Całą ci chatę zdemoluję, gnój jeden. Naleci się. Ale dziwny strych. Ale ładnie to światło, nie no, te światła są pięknie zrobione, naprawdę. Ta gra ogółem ma świetną grafikę. Ja mam dosłownie wszystko najniżej jak się da. I nawet wtedy nie działa mi ta gra perfekcyjnie. Jakbym miał to na maksa, to obecnie ta gra wygląda super pięknie, ale jakbym miał na maksa, to wyglądałaby niesamowicie. Nie wiem, twórcy naprawdę zrobili tą grę strasznie pięknie, tylko no, optymalizacja nie jest najlepsza. No, optymalizacja najlepsza nie jest, ale gra jest super piękna.
Jest super piękna. Może kiedyś, jak będę miał dużo lepszą kartę graficzną, to będę w stanie wam takie gry pokazywać w największej możliwej, może nie rozdzielczości, tylko bardziej jakości, może tak. Ale gra jest piękna, zobaczcie to, ale to ładnie wygląda. Jeżeli mówię szczerze, to ja uwielbiam, uwielbiam coś takiego. Uwielbiam. Nie tylko w grach, ale w realu kocham takie coś. Uwielbiam, kiedy słoneczko tak wpada pięknie sobie przez właśnie okno czy coś takiego. To tak relaksuje, takie spokojne jest. A się żyć po prostu, jak się takie coś widzi, naprawdę. To sprawia mi ogromne szczęście, jak takie coś widzę. Pięknie to wygląda. Chciałem takie coś w realu zobaczyć. Dawno nie widziałem jeszcze tak pięknego, tak pięknych promieni słonecznych tak wpadaje fajne w okno. Dawno tak nie widziałem. Dobra, lecimy dalej. Chlebunio, chlebunio. Chodź tutaj. Wskażę jakiś dasha robić, coś takiego, nie? Przydałby się jakiś dash. Czy jakiś dodge bym walnął coś, dobra. To mogę... Właśnie, czy ja tu mam, czy tu mam zejść? Właśnie nie wiem, czy powinienem tu schodzić. A, nawet nie mogę, dobra. Muszę znaleźć inne wyjście stąd, nie? Tylko za bardzo nie ma gdzie. Ale pięknie to wygląda. Ale ty, ja naprawdę nie mogę skakać w tej grze? Naprawdę? Nie no, te promienie są czasem piękne, jak mi to zrobił, ale to jest zarąbiste. Nie no, muszę pójść tutaj, tak? Czy jest to cokolwiek? Może muszę... Tak, to muszę odsunąć, dobra. Pyk, o! Okej. <laughs> Zbiłem coś! Ej, zarąbiste, dobrze, gnoi jeden. Przytulny bardzo masz ten strych, nie? Więc... Trochę w sumie, no sorki, nie? No ale, że dobra, no, w zamian za to, że pozwoliłeś mi ujrzeć te piękne promienie słońca, wybaczam ci. Ale za to, że coś zniszczyłem, no to, no sorki, no. No tak wyszło, nie? Ojej, uwaga, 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 żeby nie walnąć za mocno, dobra, pyk. Coś na zewnątrz. O kurde. Ale basen typo tam ma. Patrzcie, ktoś w ogóle sprząta coś. A to normalnie całe życie jest pokazane ludzi w ogóle, ale fajnie. My tak w ogóle żyjemy z innym życiem i tam obok nas w ogóle życie jeszcze żyje innym życiem, że tak <laughs> powiem. Nie wiem, co ja powiedziałem, ale no mniej więcej tak to działa, no. Nie! Nie! Nie, rybko! I co teraz? A co ja bym się... Właśnie, co by się stało, jakbym zbił się i wpadł na przykład basenu? To żyłbym chyba nadal, nie? No chyba żyłbym. To byłby game over, tak czy siak wtedy. No pewnie tak. Pewnie ktoś by mnie znalazł kiedyś w tym basenie, zakładam, nie? Ale czy mi pomógł? Właśnie, nie wiem, co zrobić. Różnie byłoby. Dobra, to muszę... No co? Nie zrobiłem nic złego, no nie, no co jest? Ale ta gra ma morał. Zostawcie małe rybki w spokoju. Małe rybki muszą być szczęśliwe, one muszą być wolne. Dobra, dobra, dobra. Tak właśnie ta rybka. Nie, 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 nie spadaj. No to trochę ciężko się trzymać. Dobra, teraz musimy... Oj, oj, no musimy... Nie! Trampolina! Pyk! O jo pitole! Okej. I co teraz? Okej. I co to koniec? Ja już nic więcej nie zrobię. Mogę wyskoczyć? <gasps> Mogę wyskoczyć, dobra. Czyli zakładam, że to było tylko po to, żeby tu przylecieć, ale w ogóle fajna woda w środku jest. No fajnie woda, no fajnie woda wygląda. Zakładam, że to jest tylko po to, żeby ten chlebek zebrać i to w sumie tyle, nie? I to trzeba restartować, tak? Tak, respawn. Trzeba respawnąć i my musimy zejść o tutaj na dół, zakładam. 100% tutaj na dół musimy zejść. Tylko czy ja się to zbiję?
No, nie wiem, jak to trzeba zrobić, to będzie ciekawe. Ale dostałem taką zimną wodę ze sklepu, a jako że na dworze jest mega zimno, tak jak się wiadomo, kupuję wodę gdzieś do domu z nią, to ta woda się robi taka mega lodowata. Właśnie dostałem taką wodę, jest super pyszna, lubię taką zimną, zimną wodę. No, jak ja mam dojść tam? Może, nie tędy. Nie wiem, trzeba się dostać tam na dół w jakiś sposób. O, już wiem jak! Już wiem jak, tylko mam jeden problem taki dość bardzo ciężki. I chyba go nie rozwiążę za bardzo, chyba że... Nie no, ej, bo ja chyba nie będę mógł grać dalej. Ja muszę ten wziąć. Next step może nie, give it another go. W sumie nie wiem, co ja mam tu zrobić. Ja nie będę mógł przejść tej gry teraz, muszę cofnąć się całkowicie do końca. No, żeby pójść tam na dół, to ja muszę być całkowicie w tyle, a ja nie mogę pójść do tyłu, no bo tu jest takie do góry. Ja nie mogę pójść do góry. Chyba że muszę, no nie wiem w sumie. No tędy musiałbym jakoś wejść. No tędy. O, dam radę? Nie, nie dam rady, nie da się tak. Dobra. Restart level. Nie mogę nic więcej zrobić tutaj. Dobra, ale chlebka tu nie ma. Więc zaliczyło nam zebrane chlebki, więc to jest spoko. Nie będziemy musieli, no, zbierać ich już więcej. Więc możemy sobie dowoli resetować level, jeżeli chcemy. Dobra, teraz jestem w tym miejscu, więc o to dochodzi, to jest dobre. No i my nie możemy pójść tam, o tam gdzie teraz patrzę w prawo, musimy pójść tutaj, o tutaj w lewo, musimy pójść. I dzięki temu idziemy do ukończenia gry. Ło! Idealnie, idealnie trafiłem, żeby w tą dziurę nie trafić. Dobra, git. Ale zaraz! I tak ja muszę polecieć tutaj? Nie no, o co tu chodzi? A! Tu jest rura! Ja ale jestem głupi. Jestem jakiś głupi chyba. Dobra, nieważne. Nieważne, nie było. Jednak mogliśmy przejść to na spokojnie. Nieważne. <laughs> Czy gdzie ja w ogóle lecę? Co jest? A ja mogę sterować! Uuuu! Oh yeah! Lecimy! Patrzcie na japę tej ryby. Ożeż kurde. Nie jestem w kanałach! O ja pitole! Ja się tu nie zatruję? Ja tu mogę żyć normalnie? A co to w ogóle? A co to jest? Co to jest to? A, to jest jakieś puste te butelki po jakiejś Coca-Coli czy coś takiego. Ty, zostaw to było. Ej, butelka mnie Ej, zaatakowała mnie butelka! Ej, butelka mnie atakuje! Jo pitole! Butelka mi... Zabiła mnie butelka! Co je? Ej, tak nie można, kurde, o co chodzi? Czemu mnie butelki atakują? Dobra, a jak ja mam stąd wyjść w sumie? Muszę pewnie wyskoczyć jakoś zakładam, tak? Ale ta ryba jest taka słaba bardzo, ta ryba jest szczerze. Dobra, nie wiem, jak wyskoczyć szybko. Teraz do góry, do góry, do góry, pyk! O! Da się. Nie, butelki, butelki, uważaj na butelki. Ja pitole, o co chodzi tym butelkom? Czemu one atakują mnie w ogóle? O co chodzi? Strzykawa tu! Jo pitole, a co jak podeję do niej? Co jak podeję do tej strzykawki? Co się stanie złego? Ty no, strzykawa tu. Ej, ale ja pitole, że strzykawy nawet są tutaj? Ale powalone, dobra. To jakieś w ogóle chyba kajdanki są, czy nie wiadomo co tam było, dobra, mniejsza. Plastikowe kajdanki, dobra. Musimy przeskoczyć aż tam. Ale to nas powinno doprowadzić do morza chyba, nie? Wiesz, to trochę słabe, że ścieki wychodzą do morza, ale no jest jak jest, nie? <laughs> No, strzykawa se płynie. Ała, ała! Nie! Nie! Ta strzykawa... Ej, ta strzykawa mi uderzyła. No ja chyba muszę popłynąć tutaj, co nie? Zgaduję. Popłynę tutaj, zobacz, co się stanie. Tak?
Płynę, a, nieważne, jednak nie. Co ja muszę zrobić? Prawdopodobnie wyskoczyć muszę. Spróbuję. I pyk. Nie, nie wyskoczyć tak wysoko, ta ryba tak nie potrafi. Zastanawiam się, jak to zrobić w sumie teraz. A jednak potrafi, nieważne. Jednak potrafi. Dobra, jestem w jakimś brudziku dziwnym. Ta woda wydaje się trochę czystsza. Ale czy mam rację, to nie wiem. <gasps> Płyniemy, dobra, płyniemy. O tak, dobrze. Cześć rybko. <laughs> Ale słodka ta rybka jest, ja pitole. Dobra, nie wiem, gdzie teraz popłyniemy, ale to może być... Myślę, że to może być to. Jakie dziwne kanały, co jest, dobra, ja chcę trochę wyżej popłynąć. Ło, widziałem przez mapę, co tam było. Śmiesznie. O, następna rura. Płyniemy. No, to ścieki? Gdzie my jesteśmy? Ale dziwne. Ło, co jest? Ej! Nie, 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 nie. O, coś się... What? Okej. Dobra. Coś się wydarzyło. Kumplu, nic nie widzisz. Nic nie widzisz. Nie, tu nie ma. Tu... Nie, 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 nie. Nie, tu nie ma. To taki toczący się wózek po prostu. Toczący się wózek przez wiatr. Wiatr wieje duży. Duży wiatr. Nie, kurde, frajerze! Goni mnie jakiś gnój! Ej, gnój mnie goni! Spadaj, gnoju! Nie! Nie mogę do góry iść! Nie, mój ty gnoju jeden! Zostaw mnie, gnoju! Co za frajer! Ej, wyrzucił mnie! Ale... Jak... Ale ja bym ci nie do... Ale masz w łeb normalnie, gościu. Nie no, masz w łeb po prostu. Jak ja cię zobaczę, gościu, kiedyś, jak chcę te swoje głupie auto czyścisz, to ja ci gościu... Zobaczysz, gość, dobra, gdzie ja uciekać, co? Do przodu chyba. Lecimy! Co, za gruby jesteś? Za mało się biegało, frajerze. Dobra, całe życie tylko auto swoje czyści. Auto jest ważniejsze. A jeśli przytyło 200 kg jedząc McDonalda, to już nieważne jest wtedy, to już nieważne. Co hej? No, <laughs> proszę cię, idź, nie blokuj się o kamienie, no! Ja pitole. Idziemy. <laughs> Co to było? <laughs> Coś takiego. Nie no, blokuje się kamienie, no. Lewo, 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 żeby kamień nie ominąć. Ty, gdzie ja mam iść w końcu? Prawo, lewo, lewo idę, lewo idę. Ty no mnie goni nadal, ty jesteś chory jakiś gość, ale ty jest zboczeniec jakiś, dobra. Nie, moja biedna rybka. Biedna rybka, nie, nie wyrzucisz mnie, nie wyrzucisz mnie. Ja jestem tutaj, jestem na boku, nie wyrzucisz mnie.
I'm so confused right now.
To, ty! No ty po mnie kopnął po prostu. Co to się odwala? Tacy ludzie są po prostu? Ja rozumiem jakąś patolę, nie? Która tak robi, ale że gościu, który auto ma i w ogóle, czy on rybę zabija? Taką mało słodką. No dobra, uciekamy stąd, uciekamy od tego gnoja. Nie no, ktoś definitywnie musi mu ten... <laughs> Musi mu papier na auto rzucić, <laughs> definitywnie musi mu papier na auto rzucić. Ale dziwnie się tym steruje, naprawdę bardzo trudno. Nie wiem, idę przez drzewa. Idę przez drzewa.
Przeżyła. A twój bucket, no to już żadnego nie masz. Nie będziesz miał. Nie no, to jest trudne, to jest tak kamieni za dużo, jak ja mam tego uniknąć niby? To jest strasznie ciężkie. No co, tak ci ciężko biegnąć? Pobiegaj se trochę. Pierwszy raz w swoim życiu. Pobiegaj trochę. Dla zdrowia przyda ci się. Dawaj, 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 dawaj! Uciekamy tym gnojowi. Frajer jeden, dobra. Nie blokuj się. Leć, leć na full! Na full! Dobrze! Już blisko! Ryba, dasz radę. To jest zależy od twojej wolności. Ciśnij! Ciśnij! Dobrze, tutaj w lewo, teraz w lewo, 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 dobrze. Lecimy do wody! Już blisko! Z górki! Pum! Na całego! Brum, dobrze! Nara gnoju! Frajerze! Pyk! Easy! <laughs> O tak, pyk! No i typo porobiony, no, porobiony. No patrz, jaka szczęśliwa rybka, o to chodzi. Porobiliśmy gnoja, który zabija niewinne ryby. Walić takich to się po prostu, no nie powiem, co się takim robi, ale zero szacunku. Walić takich gnojów, walić ich, po prostu. Elo. Nara. Został rozwalony, nie ma swojego bucketu już, chyba że będzie pływał sobie, ale patrzę na to, że on nie potrafi biegać nawet pół kilometra na godzinę, no to wydaje mi się, że w życiu nie położy nogi w wodzie, bo stopa mu się utopi, dlatego no, pewnie nie uzyska tego nigdy. <laughs> Ale dobra, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry, to napiszcie komentarz, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Chciałem pozdrowić jeszcze moich wspierających burgerków, Cookie.pl, Jakub Samuel, dziękuję za wspieranie mnie za burgerka. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie, bye bye!